Witajcie, drodzy widzowie. W dzisiejszym filmie zabierzemy Was do malowniczych ruin zamku w Rytrze, jednego z najbardziej klimatycznych miejsc w Beskidzie Sądeckim. Odkryjemy razem historię tej średniowiecznej warowni, która przez wieki strzegła granic i była świadkiem wielu burzliwych wydarzeń. Spacerując po ruinach tego zamku można poczuć ducha minionych czasów, a także podziwiać piękne widoki na dolinę Popradu oraz otaczające góry. Zapraszamy do oglądania.
Zamek w Rytrze to jeden z najbardziej malowniczych punktów na mapie turystycznej Beskidu Sądeckiego. Położony na wyniosłym wzgórzu o wysokości 463 metry nad poziomem morza, nad Doliną Popradu, przyciąga uwagę zarówno miłośników historii, jak i entuzjastów pięknych krajobrazów. Obecnie na zamku możemy zobaczyć zachowane fragmenty murów obronnych, które niegdyś otaczały warownię, oraz ruinę wieży zamkowej, która była jednym z kluczowych elementów obronnych. Wieża ma około 10 metrów wysokości, a jej solidna konstrukcja z kamienia świadczy o dawnej potędze zamku. Warto zwrócić uwagę na charakterystyczny układ murów, który wskazuje, że warownia miała kształt nieregularny, dostosowany do rzeźby terenu.
Zamek w Rytrze ma bogatą i intrygującą historię sięgającą końca XIII wieku. Powstał prawdopodobnie za panowania Władysława Łokietka jako część systemu obronnego południowych granic Królestwa Polskiego. Jego strategiczne położenie na szlaku handlowym wiodącym z Węgier do Polski uczyniło go jednym z kluczowych punktów obronnych w regionie. Początkowo zamek pełnił funkcję strażnicy granicznej, kontrolując ruch towarów i ludzi między dwoma królestwami. Dzięki swojemu położeniu był nie tylko miejscem obrony, ale również siedzibą administracyjną, z której zarządzano okolicznymi terenami. Pierwsze wzmianki historyczne o zamku pochodzą z XIV wieku, kiedy to stał się własnością rodu Gryfitów, potężnej rodziny rycerskiej związanej z Małopolską.
Spacerując po zamku można dostrzec pozostałości budynków gospodarczych, które znajdowały się na dziedzińcu. Były one niezbędne do codziennego funkcjonowania zamku. Pełniły funkcje magazynowe, kuchenne i mieszkalne. Dziedziniec zamkowy, dziś porośnięty trawą, w przeszłości był miejscem spotkań rycerstwa i organizacji zamkowych.
Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, to zrób to teraz, a następnie kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco z naszymi kolejnymi filmami pełnymi inspiracji i ciekawych miejsc do odwiedzenia. Każda subskrypcja to dla nas ogromna motywacja do tworzenia nowych treści specjalnie dla Was. A teraz wracamy na zamek. Warownia przeszła wiele burzliwych chwil w swojej historii. W XV wieku była świadkiem walk między różnymi rodami rycerskimi, które toczyły spory o władzę nad tymi terenami. Zamek został częściowo zniszczony podczas wojen husyckich, jednak szybko odbudowany. W XVI wieku zamek przeżył swój największy rozkwit, kiedy to był ważnym ośrodkiem handlowym i administracyjnym. Niestety w drugiej połowie XVI wieku po serii pożarów i najazdów zamek popadł w ruinę. Legenda głosi, że w 1657 roku został doszczętnie spalony przez wojska Jerzego Rakoczego, księcia Siedmiogrodu, który pustoszył południową Polskę. Od tego czasu zamek stopniowo tracił na znaczeniu, aż stał się całkowitą ruiną.
W ostatnich latach przeprowadzono tu prace konserwatorskie, które miały na celu zabezpieczenie ruin przed dalszym niszczeniem. Dzięki temu zamek jest obecnie dostępny dla zwiedzających i stanowi doskonałe miejsce na rodzinne wycieczki czy wędrówki w gronie przyjaciół. Jednym z największych atutów tego miejsca są panoramiczne widoki, które rozciągają się z murów zamku. Można stąd podziwiać Dolinę Popradu, otoczoną pasmami górskimi, a także pobliskie miejscowości. W pogodny dzień widoczność sięga wielu kilometrów, co czyni to miejsce szczególnie atrakcyjnym dla fotografów i miłośników przyrody.
W XIX wieku ruiny zamku stały się obiektem zainteresowania lokalnych badaczy i miłośników historii. Już wtedy podejmowano próby zabezpieczenia pozostałości warowni. W XXI wieku rozpoczęto bardziej kompleksowe prace archeologiczne i konserwatorskie, które pozwoliły lepiej poznać historię zamku i udostępnić go turystom. Dziś zamek w Rytrze jest nie tylko świadkiem burzliwej historii, ale również miejscem, które przyciąga turystów swoją niezwykłą atmosferą i pięknem otaczającej przyrody. Współczesne badania odkrywają coraz więcej tajemnic tej średniowiecznej warowni, która wciąż fascynuje zarówno historyków, jak i odwiedzających. To koniec już naszej przygody z tym zamkiem. Zapraszamy wszystkich do subskrybowania naszego kanału. Dziękujemy za uwagę i pozdrawiamy.